<clears throat> I poszło. Mam nadzieję, że wszystko jest dobrze, fajnie i przyjemnie.
I poszło. I ja nie wiem, czy tutaj jakiś sensowny, atrakcyjny wstęp będzie, bo to jest jakby nowy format w naszym wykonaniu, więc nie wiem, jak chcesz to zacząć.
Znaczy, to też jest wstęp. Chciałem przede wszystkim zacząć od tego, że to będzie wstęp do czegoś, co razem planujemy zrobić chyba w niedalekiej przyszłości, bo chcieliśmy w ogóle więcej rozmawiać o retrogiereczkach i jedną z takich serii będzie Silent Hill i
Giereczki! Silent Hill.
chcieliśmy zrobić część po części. Nie wiem, czy tak będziemy omawiać.
Zrobić.
<laughs> Adam, opowiedz, jaki miałeś dzisiaj dzień.
<laughs> Jestem twoim hype manem.
To był dobry dzień? <laughs>
<laughs> Tak. <laughs> Wszystko było okej.
To miał być krótszy odcinek, a czuję, że to już teraz wstęp.
Nie,
Teraz przez 5 minut opowiadaj o swoim dniu.
ja po prostu chciałem podkreślić, że będziemy nagrywać <laughs> nowy ten, przyhypować ci chciałem, tak, żeby było więcej energii w tym, jakby tego, entuzjazmu.
Wstęp! <laughs> Silent Hill.
Silent Hill. Nie, no, tak, chcielibyśmy, generalnie będziemy robić tutaj sobie cykle i od czasu do czasu będziemy wracać do serii różnych, w różnej kolejności, bez żadnej spinki, bez napinki, ale na pewno z dyskusją i że los chce z nami grać w pokera, <laughs> raz nam daje, raz zabiera.
Para pa para pa pa.
<laughs> Już nam kiedyś zabrał Silent Hilla, a teraz wygląda na to, że nam tego Silent Hilla chce dać.
What? No właśnie. Więc no myślę, że to będzie taki odcinek zerowy do czegoś, co będziemy za jakiś czas być może kontynuowali i będziemy sobie omawiali, nie wiem, czy poszczególne części, czy no coś będzie na pewno o serii Silent Hill.
Dlatego
A dzisiaj będzie odcinek zerowy, który będzie wstępem spowodowanym tym, że no, plotki dotyczące wskrzeszenia marki od Konami są już od wielu, wielu miesięcy, a w ostatnim czasie naprawdę się nasiliły, więc chyba jako ogromny fan tej marki zaczynam wierzyć, że Adam, chyba będziemy grali w nowego Silent Hilla za jakiś czas, nie wiem jaki, bo tych plotek jest no dość sporo i sobie o tych plotkach dzisiaj troszeczkę poplotkujemy.
Silent Hill.
Poplotkujemy. <laughs> Jezu, dzisiaj nic innego nie robię, tylko hypuję.
Poplotkujemy.
Ja bym tylko, jak wiesz, to jest w ogóle w moim stylu, nie? Że ja jestem <laughs> takim party pooperem, niszczycielem dobrej zabawy. Ja chciałem ci powiedzieć, że ty już kiedyś czekałeś na nowego Silent Hilla.
Mhm. Ja wiem.
I już też kiedyś były plotki, a nawet nie plotki, już nawet by pewniaki były.
Jasne.
Więc różnie bywa, ale nie, tym razem akurat rzeczywiście wydaje mi się, że to już jest ten moment.
Sam zaczynasz w to wierzyć, nie?
Że nawet nie, po prostu wydaje mi się, że to było jedyne, co mogli tutaj włodarze tej marki z tym zrobić.
Mhm.
I to tak wygląda, że właśnie ktoś poszedł po rozum do głowy i po prostu jakby delikatnie sprzedają się, rozmieniają się na dobre i po prostu dają innym możliwość przywrócenia tej marki.
Króliku.
O czym pewnie będzie dzisiaj w tym naszym newsiku też, no bo tych projektów będzie kilka i chcielibyśmy o nich porozmawiać. I ja się na pewno jaram. Jakby za każdym razem, kiedy widzę jakiś tam powrót tego Silent Hilla domniemany, co nie, no bo to nie jest nic trudnego. Ja też mogę, taki eksperyment przeprowadził chyba któryś dziennikarz, Polygon, Giant Bomb, nie pamiętam dokładnie, ale też mógłbym sobie założyć konto, które bym nazwał jakoś na Twitterze, tam wiecie, jakiś po prostu, że nikt nie kapnął się jakoś fajnie.
Jakoś fajnie.
Przez kilka miesięcy bym zapisał sobie, nawet nie, kilka tygodni bym sobie zapisywał jakieś rzeczy z branży, jakieś nowe zwiastuny, zapowiedzi i tak dalej. Zacząłbym wpisać tweety o tym, że te zapowiedzi się pojawią za rok na przykład i bym sobie te tweety datował na, nie wiem, 2017, 2018 i one by się pojawiły ludziom, ludzie by myśleli, że one były oryginalnie w 2017-2018 i to by wyglądało tak, że ja byłem już wiele razy przewidziałem branżę, czyli że mam jakieś dojścia i w związku z tym by się zrobiła taka, wiesz, aura jakiejś pewności wokół mnie i zacząłbym sobie tam pisać, nie?
Mhm.
To jakby spokojnie ja mogę napisać, że wyjdzie kiedyś nowy Silent Hill albo kiedyś wyjdzie nowa Castlevania.
No ktoś już sobie ostatnio robił jaja z Silent Hilla, nie? To się nazywało Abandon.
<laughs> Abandoned.
I ostatnio, tak, i ostatnio chyba wrócił. W sensie jakieś newsy czytałem, ale to już były newsy takie, że ktoś oskarżał ich o oszustwo właśnie, że to jakieś ściemy.
Tak, oni mają w ogóle bogato, ta firma od tego Abandoned to był Blue.
Bogate portfolio od ściem, tak?
Tak, bogate portfolio ściem finansowych, jakbyś tam inwestycje i tak dalej, jakieś przekręciki.
No to powinno być jakoś karane, że to nie może tak być, że ktoś sobie tak jawnie może oszukiwać.
To czasami jest karane, ale to są wciąż takie chyba dość niezbadane wody bardzo często, nie? Że jakby projekty się pojawiają, inwestorzy się pojawiają, rzeczy się rozmywają w powietrzu, coś się tam kombinuje. Jakbyśmy wiedzieli o tym więcej, jakbyśmy to rozumieli, to dawno byśmy już z Bartkiem tak robili <laughs> i byśmy żyli w ogóle jak w luksusie, a my niestety no, nagrywamy podcaścik. Dobra, Bartek, dawaj, zaczynamy.
No dobra, to myślę, że tak. Jakieś konkrety.
Jeszcze tylko ten. Dzień dobry wszystkim, cześć, bez dyskusji, odcinek 5.
Piąty, to będzie piąty. Tak, to chyba będzie piąty.
Tak.
Witamy w podcaście Bez Dyskusji. Ja nazywam się Bartek Trendewicz, a ze mną jest mój przyjaciel Adam Piechota. Prawda?
Cześć. Silent Hill.
I mój królik rzuca miską. Mam nadzieję, że tego nie będzie słychać. A więc Andy Robinson z VGC podał ostatnie informację, jakiś przeciek, że jest tworzonych na całym świecie kilka projektów, czy tam wiele projektów z marki Silent Hill i o trzech już mniej więcej coś tam wiemy, a mianowicie ma być to Silent Hill 2 Remake i tutaj informacja się pojawiła, że miałby to robić nasz polski Bloober Team. Drugi duży projekt to kolejna odsłona, całkowicie nowa odsłona serii Silent Hill, pierwsza od Downpour, chyba że liczymy ten szajs, co wyszedł na Vita, nawet nie pamiętam już w sumie, jak to się nazywało.
Bóg coś tam.
Book of Memories chyba, no. Ale to niektórzy to liczą, ale ja tego nie liczę.
No chyba.
Ostatnia część to Downpour. Także minęło sporo lat już, nawet nie pamiętam, z którego roku to jest gra. I trzeci projekt to epizodyczna seria oparta głównie na fabule, co każe nam myśleć, że byłoby to coś w stylu od najprawdopodobniej gier Supermassive Games, czyli coś w stylu Until Dawn. Ewentualnie może coś w stylu Telltale Games, ale gdzieś tam przewijało się to Supermassive, więc być może coś w stylu właśnie Until Dawn, czy tych ostatnich ich giereczek.
Nie tylko. To Supermassive przewijało... To ja sobie tylko pozwolę, że to Supermassive przewijało się dlatego, że były takie informacje, że Supermassive było kiedyś w rozmowach z Konami na temat Silent Hilla i jakby się nie dogadali i wtedy powstało ta ich antologia, to się nazywa Dark Picture Anthology.
Dark Pictures Anthology, no. Until Dawn nie wchodzi w skład tej antologii, dopiero kolejne gry. Nie pamiętam już, jak tam one się nazywały, bo całkiem niedawno wyszło chyba druga czy trzecia część z tej antologii.
Druga czy trzecia i jakby wszyscy są raczej zgodni, że to nie jest już jakby nic tam wielkiego. Zresztą Until Dawn to też byśmy mogli.
No fajnie sobie zobaczyć na YouTubie.
No takie właśnie do obejrzenia albo do grania ze znajomym przy piwku, tak jak my przechodziliśmy Until Dawn.
No, fajne, fajne doświadczenie, całkiem przyjemne.
Dobre czasy.
Porozmawiamy sobie w takim razie od... Dobra, to może zacznijmy od końca, skoro już jesteśmy przy tym
Zacznijmy od końca. Silent Hill.
epizodycznym. Czy Silent Hill? Czy epizodyczny Silent Hill to według ciebie fajny pomysł?
<laughs> Mi się wydaje, że to się, jakby to był artykuł w internecie, to byśmy byli zajebiści pod SEO, bo wiesz, tam trzeba co jakiś czas powtarzać kluczową frazę i u nas jest co chwilę ta kluczowa fraza.
Mhm.
Silent Hill.
Odcinkowy Silent Hill fabularny. Dla mnie nie. Jestem absolutnie przeciw.
Dla ciebie nie. Mhm.
Dla mnie nie, ponieważ ta formuła tych gier odcinkowych to już było, to się już nie sprawdziło. Nie chcę powiedzieć, że sprawdziło, bo nie uważam, że dystrybucja The Walking Dead, gier Telltale, czy nawet Life is Strange początkowo była dobrym pomysłem, bo często te studia wpadały w jakieś kłopoty, czy to finansowe, czy produkcyjne.
Mhm. No, coś o tym wiemy, tak.
Przeciągało się czekanie na kolejne odcinki, coś się tam psuło. Nie, na pewno nie odcinkowo. Co innego, gdybyś się mnie zapytał, czy...
No właśnie, bo ja dopiero sobie uzmysłowiłem, że słowo epizodyczne to znaczy, że w epizodach, a ja cały czas miałem na myśli jednak coś takiego jak Until Dawn, czyli no, tam nie masz żadnych epizodów, masz po prostu grę, która ma jakiś tam minimalny gameplay i po prostu jest oparta o... No, gra oparta jest o fabułę, nie? I gdyby to tak wyglądało jak Until Dawn,
Czyli jakby nie zwróciłeś uwagi na to słowo epizodycznie, tak?
znaczy, no nie myślałem o tym, że to ma być podzielone na epizody, tylko bardziej cały czas miałem w głowie, jak zobaczyłem to Supermassive, bo epizodyczna to jednak bardziej mi się kojarzy z Telltale Games, a fabularna, no to w tym przypadku, no nie wiem, no Supermassive nie robią epizodycznych tych gier, tak?
Czyli skupiłeś się, że to będzie gra fabularna.
One są całymi...
No ta antologia jest jakby rozłożona na części, ale to są całe historie.
No tak, ale to jest tak, no to są całe historie.
No to...
I gdyby tak wyglądał nowy Silent Hill, że miał być po prostu mało gameplayu, ale fajną historię i to byłaby jedna gra, to byłoby okej?
Nie, to tutaj już tak. A i tak. I tak, i tak. Jeżeli to by miało wyglądać tak, czy ja dostaję grę fabularną w świecie, który no bardzo mocno szanuję. Jak będziemy mieli odcinek kiedyś o pierwszych Silent Hillach, to <laughs> zwłaszcza w nocy.
On ciebie też szanuje, Adam. Mhm.
Szanował mnie, jak miałem 10 lat. Oj, szanował mnie w nocy. Nie pozwalał mi zasnąć.
Oj, szanował.
<laughs> Kiedyś będziemy na pewno sobie o tym opowiadać, jak już będziemy mieli właśnie taki czas i miejsce i wielki odcinek o Silent Hillu. Jeżeli bym wiedział, że ja dostanę w tym świecie, który tak lubię, gry, i właśnie przynajmniej więcej niż jedną, i że będę miał grę tam bardziej klasyczną, będę miał grę z gameplayem realnym, jakby survivalowym, może jakąś ewolucją, może w jakiś sposób podglądającą, wiesz, te hide and seeki, czyli wszystko, co tam od Amnezji przez PT się działo.
Mhm.
I obok tego bym dostał grę fabularną, która by po prostu stawiała na klimat i historię, to ja wiem, że Silent Hill w przeszłości potrafił, nie wiem, czy oczywiście w obcych rękach, nie japońskich.
Właśnie, no nie wiemy, nie?
Chociaż, wiesz, ja jestem na przykład bardzo dużym fanem gry Shattered Memories i ludzie tego nie lubili, tej gierki.
Jak wiesz, ja również.
No i jakby fabularnie ona była właśnie bardzo fajna i nastrojowo była bardzo fajna. I też w zasadzie była gra prawie że fabularno-logiczna, tak? Nie licząc tych kilka sekwencji, gdzie rzeczywiście tam była jakaś akcja, chociaż ta akcja to też tak Grubymi nićmi szyta. Więc wiem, że seria potrafi w dobrą opowieść, wiem, że seria potrafi w niesamowitą atmosferę.
Tak, no właśnie o to chodzi, że Silent Hill to nie jest Resident Evil, chociaż uwielbiam też markę Resident Evil, to jednak no różnią się, jeżeli chodzi o warstwę fabularną, tak? To jednak trochę inne światy.
Wyobrażasz sobie
Evil fabularny, <laughs> głęboka opowieść.
Residenta od Telltale i tak byłoby, William Birkin to zapamięta. <laughs> I on taki obrażony odchodzi. <laughs> Wraca w czwartym odcinku. Pamiętasz, jak zabiłeś mi córkę? <laughs> No to by było dobre. Podobałoby mi się to. Powiem ci, że nawet chyba jakbym miał tak typowo Telltale, dla zwały, nie? Bo jednak jak tu mówię, jak myślimy fabularnie, to ja myślę, że to będzie jakby no, już ewolucja tego trendu, nie? Że to będzie bardzo poważna gra, ale jakbym miał <laughs> taką koślawą grę właśnie fabularną, wydawaną w odcinkach, to ja bym wolał Residenta, bo po prostu ten kampowy klimat tam trochę bardziej pasuje niż Silent.
Mhm. Okej. Dobra, Resident Evil 2 Remake. Czy to jest dobry pomysł i dlaczego remake akurat dwójki, a nie jedynki? Bo w sumie kiedyś się mówiło, że Hideo Kojima miał w planach zrobić remake Silent Hilla, ale chyba wtedy tematem był pierwszy Silent Hill. Więc co nie?
Nie, nie, nie. To, co miał zrobić Hideo Kojima, czyli Silent Hills, miał być restartem, ukośnik rebootem, czyli jakby chyba.
Tak, ja wiem, ale czytałem też kiedyś gdzieś takie plotki, że był pomysł, żeby robił też remake pierwszego Silent Hilla. Jedynki. Już w sumie już powstał, nie? Shattered Memories praktycznie. Można nazwać remake'iem.
No nie, no właśnie to no remake, tylko właśnie to już jest taki współczesny remake, który zmienia bardzo dużo rzeczy, nie?
Mhm. No chyba takim remake'iem to będzie.
Tutaj mówimy o remake'u, który miałby być. No nie, no według informacji oryginalnej, czyli tego pierwszego wycieku, który mamy z tej strony VGC, remake dwójki miałby mieć bardzo uwspółcześnioną oprawę, ale mnóstwo rzeczy miałby pozostawić po staremu.
No tak, ale myślę, że ta oprawa i w sensie tam to nie jest tak jasno nakreślone i nie wiemy, czy kamera byłaby nowoczesna i mielibyśmy kamerę za plecami bohatera, czy jednak byśmy pozostawili to tak, jak to wyglądało.
Żeby to gra była taka z szacunkiem. Jeżeli to miałby być remake taki w stylu Blue... Jezus, jak oni się nazywają?
Ja myślę Blue Point Games.
Blue Point? Blue Game?
Ja myśląc o remake'u, to mam w głowie jednak wiesz, Capcom i na przykład Resident Evil 2. Taki remake.
No, czyli taki remake super nowoczesny, tak? Jakby nowa wizja tej gry.
Tak.
No właśnie pytanie. Jeżeli miałbym dostać remake super nowoczesny, który by robił z oryginalnym materiałem źródłowym to, co robił Resident Evil 2 z Residentem 2 z PSX-a, to chciałbym bardzo spróbować.
Mhm.
Nie mówię, że koniecznie byłbym jakoś na maksa zajarany, ale no bądź co bądź, drugi Silent Hill będzie na zawsze jedną z gier wszechczasów, zwłaszcza przez swoją fabułę, nie?
W swoim gatunku jest moim zdaniem grą wszechczasów.
A mechaniki się trochę mają prawo zestarzeć. Znaczy zobaczymy, jak będziemy sobie powtarzać teraz pewnie w ramach tego podcastu, prędzej czy później się to wydarzy, że zagramy sobie w dwójkę.
No jasne. Mhm.
I czy może pewne archaizmy nie będą mnie trochę bardziej przeszkadzać niż kiedyś.
No mnie nie będą przeszkadzały w ogóle pewnie.
No, a dobra, to tylko jeszcze powiem, że gdyby to była właśnie zmiana, jakakolwiek zmiana, oryginalna zmiana kreatywna, że ja bym dostał w zasadzie inną grę, tylko bazującą na podobnym konstrukcie fabularnym, na podobnej historii, to byłbym bardzo ciekawy, chociaż nie jest powiedziane, że jakby koniecznie potrzebuję tego.
Mhm.
Gdybym miał dostać remake 1 do 1 z ukartowanymi rzutami kamery, a jeżeli bierzemy pod uwagę, że miałoby stać za tym remake'em studio Bloober, tak, bo to tak jest w tych przeciekach, no to The Medium w zasadzie już pokazuje, że mieli przymiarki do tego,
Mhm. No właśnie.
do takiego systemu.
Tylko, ale nie graliśmy w Medium, nie?
Zresztą w ogóle wydaje mi się, że The Medium to była...
Nie grałeś w Medium.
Ja grałem tylko chwilkę. Ja cały czas mam tą grę chwilkę, ale to tak nie tyle, żeby ci móc opowiedzieć.
A grałeś chwilkę, tak?
Wiem tylko tyle, że kamera to rzeczywiście jednak tak tradycyjnie survivalowa, tak? Tam by jeszcze tylko tank controls by zabrakło takich pełnych.
Tak, ja widziałem kawałki gameplayu z tej gry, bo byłem nią zaciekawiony. Tylko zastanawiam się właśnie, czy Bloober Team to jest dobry wybór. I nie wiem, bo oni jakoś tak w ostatnich latach tak jakby są powoli kreowani na taką grupę, która na dużych ludzi w horrorach, tak.
Dużych ludzi w horrorach, nie?
I czy rzeczywiście tak jest, patrząc na to, co do tej pory zrobili?
No.
Dwie części Layers of Fear, które no moim zdaniem są jednak trochę overrated, zwłaszcza druga część, która mi się za bardzo nie podobała. Potem był ten Observer, w którego pograłem może z 2 godziny i też tak, no okej, no po 2 godzinach nie będę oceniał gry, ale te pierwsze 2 godziny, jak tak sobie pograłem chwilę, to też nie za bardzo. I coś jeszcze przed Medium stworzyli?
Blair Witch. Blair Witch.
A, i Blair Witch. Aha, i faktycznie i w Blair Witcha nie miałem okazji zagrać, ale ty grałeś w Blair Witcha. O kurczę, to jest moja duża zaległość, ten Blair Witch.
Grałem ja nad...
No ten Blair Witch to chyba najfajniejsza będzie rzecz, tak mi się zdaje.
Każda gra Bloobera ma to do siebie, że musi ci kliknąć sposób, w jaki tą grę się gra, nie? To są, przynajmniej te gry do Medium były raczej tym, co my tam lubimy dzisiaj nazywać symulatorami spacerowicza, bo nie symulatorem chodzenia.
Mhm.
Każda gra jest symulatorem chodzenia. Wake up, ludzie, obudźcie się, otwórzcie oczy.
No ale mówi się, a <laughs> nazwają to symulator chodzenia, no.
Takie spacerowanko. W Blair Witchu jest kilka bardzo fajnych sekwencji i ja generalnie byłem po tej stronie chwalących tę grę. Pisałem jej recenzję do PSX Extreme, kiedy wychodziła i widziałem w niej dużo fajnych rzeczy.
Mhm.
Mnie jakby to kupiło, ta wizja. To nie była w żadnym wypadku gra tam pretendująca do jakiegoś tam geniuszu, ale podobało mi się to.
Właśnie.
Podobała mi się ewolucja, jaką zobaczyłem w Blair Witchu od czasów na przykład Layers of Fear 2.
Właśnie, tylko ja bym chciał, żeby Silent Hill robił ktoś, kto jednak stworzył coś, co pretenduje do geniuszu.
No.
Bo no kurczę, Silent Hill no, zasługuje na najwyższą jakość, nie? A oni no nie zrobili nic takiego niesamowitego. Dla mnie królem horroru obecnie jest Frictional Games. I okej, ta ostatnia Amnezja mi się podobała mniej, no ale oni zrobili grę i to nie jedną, która pretenduje do geniuszu, tak? To i pierwsza Amnezja i chociażby Soma, którą się kiedyś zachwycaliśmy. No Bloober nie ma na koncie jeszcze czegoś takiego, nie?
Gdyby Frictional Games mogło dostać taką markę, no.
Wolałbym, żeby Frictional Games dostali Silent Hilla, nie?
I jakby Frictional Games zrobiło sobie Silent Hilla dwójkę, nawet im bym wybaczył remake, tak? Bo wiem, że by zrobili ten remake tak, żeby zagrali na nosie każdemu, a przy okazji by rozwalili mózg wszystkim wciąż.
Mhm.
Ja jestem też, lubię ostatnią Amnezję w miarę.
Ale
<laughs> Ale wiesz, że tam.
no w miarę.
No, no. Dawaj, kontynuuj.
To co?
Bo ja za często ci przerywam.
No ale chodzi o to, że nie wiemy, kto robi kolejną odsłonę, a jeszcze ma być robiona pełnoprawna nowa część Silent Hilla, może Frictional Games. To by było idealne rozwiązanie. Czym mogła być w ogóle kolejna odsłona, nie?
W ogóle z tego wszystkiego
Chciałbyś, żeby to było coś z FPP?
tak, dlatego że jakby ja nie potrzebuję, ucieszyłbym się z gry fabularnej, tam silnie fabularnej, tak, bez żadnego gameplayu. Ucieszyłbym się w miarę z remake'u.
Mhm.
Nawet jakby było jeden do jednego, to z tymi, to może bym tego nie potrzebował, bo nie uważam, żeby aż tak bardzo się zestarzał oryginał, ale tak samo mówiłem w przypadku, nie wiem, Shadow of the Colossus, czy tak samo pewnie bym myślał o Demon's Souls, a okazuje się, że te remake'i jeden do jednego no, zrobiły cuda z tymi grami, nie? Więc jakby wiele razy wypluwałem swoje słowa na tej płaszczyźnie, ale tak naprawdę, naprawdę tych gier bym nie potrzebował w swoim życiu. Potrzebowałbym za to prawdziwego nowego Silent Hilla, który byłby nowym Silent Hillem i który by puścił tą serię w nowym kierunku. I jeżeli to miałoby być coś, co po prostu zebrałoby to pogorzelisko, które pozostało po projekcie Silent Hills, to ja bym się super cieszył, bo przez chwilę wierzyłem w to, że dostanę horror, wyśmienity horror taki, który będzie rzeczywiście pretendował do nowego geniuszu, bo PT.
Zwłaszcza, że miał to robić Hideo Kojima, tak? Którego bardzo... Wtedy byłeś bardzo dużym fanem.
Ale to <laughs> ja Kojimę lubię, no już teraz zdecydowanie mniej, ale ja Kojimę lubię, ale Kojima nie.
Tylko mówię, że wtedy.
On po prostu ma ochotę na horror. Jakby miał ochotę na horror od zawsze.
Może to Kojima robi?
No to mogłoby być, bo od Death Stranding minęło już 2 lata, 3 lata. Nie wiadomo, co oni robią przez te lata.
No już 3, chyba 3 lata już.
Na pewno nie pracowali nad wersją na PS5, tak? Przez 2 lata. Czy jest projekt, o którym nie chcą mówić? Ten projekt nie wiadomo za bardzo, czy on będzie dla Microsoftu, czy dla Sony, tych plotek tak dużo. Jakby finalnie się okazało, że to jednak on robi w swoim studiu, na swoich warunkach, to byłby niezły chichot losu, ale nasza branża takie rzeczy widziała już. Więc to nie jest niemożliwe. W każdym razie, gdybym dostał coś takiego jak PT mi obiecywało, tak? Czyli ten wymiar horroru psychologicznego, coś jakby idącego w nowym kierunku. Coś, co nawet mogło zapomnieć całkowicie o standardach serii, o mgle, nie wiem, sposobie budowania nastroju muzyką, o radyjku, <laughs> o latarce i takich tam rzeczach, o dwóch światach.
Mówisz po prostu o ciężkim, psychologicznym horrorze.
Coś, co by mi siadło na bani po prostu na maksa.
Czyli tym, czym Silent Hill powinien być. Mhm.
Mhm, już
Czyli najbardziej czekasz na kolejną odsłonę. Pełnoprawną taką.
najbardziej tak. A wydaje mi się, że z tych plotek, które mamy, jest to najmniej prawdopodobne teraz.
Ja również, zdecydowanie. No ja myślę, że najmniej prawdopodobny jest ten epizodyczny, ten jakoś tak.
<laughs> Bo nie mamy żadnego studia.
No tak, no nie mamy, no nie mamy, no ale no może faktycznie będzie tak, że raz życie zabrało Kojimie Silent Hilla, ale życie zagrało z nim w pokera i teraz oddało mu tego <laughs> Silent Hilla. <laughs> Para, pa, para.
Silent Hill. <laughs>
A.
A ja to ja się jeszcze zapytam ciebie, Bartek. A gdybyś ty miał dostać nowego Silent Hilla, tam ósemkę, siódemkę, nie wiem, który to by był, nie wiem, co liczymy jako kanon, a co nie.
Mhm.
Gdybyś miał dostać nowego, prawdziwego Silent Hilla, co byś chciał najbardziej?
Zdecydowanie, tak jak tutaj powiedziałem, najbardziej bym chciał też nową, pełnoprawną odsłonę z nowym bohaterem, z nową historią,
Ale nie. Jaki styl gry? Czy chciałbyś FPP? Czy chciałbyś klasyczną kamerę? Czy chciałbyś kamerę zza pleców?
klasyczną.
Czy...
Chciałbym, znaczy, no nie, no dobra, no do statycznych takich kamer nie wrócimy już, ale chciałbym coś z kamerą zza pleców, w stylu Silent Hill Homecoming, tylko zrobionego dużo lepiej, z fajną historią, z klimatem, który nawiązywałby mocno do czegoś takiego jak PT. Ale wolałbym jednak, ja zawsze wolę w grze widzieć swoją postać, niż jej nie widzieć. Więc zresztą przy PT tam też nie mieliśmy pewności, czy to cała gra będzie z pierwszej osoby, bo tam były chyba też plotki takie, że to ma być w zamkniętych pomieszczeniach, coś w tym stylu. Więc to też mogłoby tak być, że to byłoby łączone.
Nic nie było wiadomo. To mało kto pamięta, że PT miało później zwiastun, znaczy po PT był zwiastun drugi, prawdziwy zwiastun Silent Hills.
A, tak, z takim jakimś robaczkiem chyba, nie?
Z takimi rękami, które się goniły w takim ciasnym pomieszczeniu. Jakieś takie dziwne tam motywy były. Zabawki dla dzieci się pojawiały i w tym zwiastuniku dalej było utrzymane FPP, więc mi w głowie jakoś tak zostało, że to tak będzie.
Albo, no może coś takiego. No.
Ale
I tak byś chciał, żeby było FPP?
Ja bym chciał. Ja bym chciał, bo wiesz dlaczego Resident Evil 7 pozwolił mi uwierzyć, że to ma sens, że można wziąć serię, która nawet <clears throat> nie za bardzo pasuje do prawdziwego horroru, bo dla mnie Resident Evil nigdy nie był grą straszną.
Mhm.
I można z niej zrobić coś bardzo ciekawego, no bo pierwsza połowa siódemki to jest no świetnie, no jakby klimatycznie, światem, postaciami, co nie, pozytywnie popierdolona gra. To się naprawdę fajnie grało. Jakby z takim fajnym dreszczykiem. To nie, że się bałeś jakoś tam nie wiadomo jak, tak? Ale no też nie grałeś zwykłego Residenta, nie biegałeś, nie strzelałeś w zombiaki.
Ja się bałem.
No bo ty się boisz wszystkiego.
Aha, mówisz teraz o... Tak, dobra już. Dobra, powoli będziemy kończyli, ale jeszcze tutaj na sam koniec warto też wspomnieć o tym, że przed tym wyciekiem, powiedzmy dużym wyciekiem informacji na temat Silent Hilla, mieliśmy kilka dni temu wcześniej nieco mniejszy, to znaczy była tam jakaś grafika i to ma się odnosić do tego, że teraz jakoś też ostatnio była ta informacja, że te grafiki dotyczące Silent Hilla pochodzą z czegoś, co ma nazwę Sakura. I to ma być nazwa, która...
Sakura!
Sakura! I to ma być nazwa jakiegoś grywalnego teasera, który ma być czymś w stylu PT i to mamy dostać za darmo. Nie wiem za jaki czas. No oby to było jutro, nie? Ale to może być trochę dłużej.
100%, że nie będzie za darmo? 100%, że nie będzie za darmo. Będzie
PT było za darmo.
na wyższym szczeblu PlayStation Plus. Albo coś takiego. Będzie, na której subskrypcji będzie? Jakiś kruczek w tym wszystkim będzie.
Nie, ja obstawiam, że to będzie za darmo. Tak jak PT, żeby każdy mógł zasmakować.
<laughs> Za darmo.
Że to takie, wiesz, tak jak Abandon, też za darmo, nie?
PT miało...
Za darmo w nic nie zagrałeś.
Tak, no, dostajesz za darmo to menu z obrazkami. Tak jak PT miało być, było zapowiedzią nowego Silent Hilla i no, chociaż mieli nadzieję wtedy twórcy, że długo się nie dowiemy o tym, że tak naprawdę to jest zapowiedź Silent Hilla. Tak samo Resident Evil 7 miał, bo przed odcinkiem tutaj przypominałem Bartkowi, bo już trochę mu się zapomniało, że było coś takiego, Kitchen się nazywało i to było takie demo VR, które pokazywano na targach, które uważano za najstraszniejszą rzecz ever w VR-ze, a które okazało się po prostu początkiem, to było początkiem Residenta 7.
A, o tym, że Kitchen, no. <laughs> No, tak słyszałem. Tak, był ten, pamiętam.
Tak samo tutaj ta Sakura, już teraz jakby coś się ukazało, co by przypominało nawet w nazwie Sakura, to już nawet jakbyśmy nie dostali tam nazwy Silent Hill, to nam już by to wystarczyło, żebyśmy mieli teorie spiskowe tutaj, nie?
O, faktycznie pamiętam tę narrację, która tam była, że ludzie, którzy grali w Kitchen, są absolutnie przerażeni.
No, ale wiesz, ja pamiętam, jak gość powiedział, że wyszedł z kina z pasji Mela Gibsona i on zaczął wierzyć w Jezusa. Nigdy nie wierzył, <laughs> ale po tym filmie uwierzył. Więc Wszystko może być. Ja jak wypiłem swoje pierwsze piwo w życiu, to też zacząłem lubić piwo.
O, fajnie. Aha, <laughs> myślałem, że zacząłeś w nie wierzyć.
Nie, <laughs> nie no, wierzę w piwo, ale nie, chyba po pierwszym jeszcze nie lubiłem. No ale wiesz, o co chodzi, nie? Że człowiek to taka prosta maszynka psychologiczna.
Wiem. Tak. Wiem też, że mieliśmy trochę krócej i chyba uda się trochę krócej, może nie tak krótko, ale ile jest? 20. Dobra, chyba co? Nie wiem, chyba wszystko na temat Silent Hilla, tak?
Mhm. Wszystko na temat Silent Hilla i jeżeli ktoś...
To był taki odcinek zerowy i niedługo i tak nagramy coś o Silent Hillu.
Tak, no to będzie pełnoprawny odcinek na Silent Hillu. W ogóle o horrorach będzie tego trochę więcej, będziemy jakoś sobie wymyślać, łączyć, ale gdyby ktoś się chciał nam podesłać jakiś tutaj feedback, bo zastanawiamy się po prostu też, czy taki format, czyli jeżeli pojawi się w sieci coś, co nas interesuje i czy byśmy temu poświęcili chociaż 20 minut, taki odcinek mniejszy, poboczny, czy to jest okej, czy to jest pożądane? Chętnie byśmy się dowiedzieli, bo nam się wydaje, że to jest fajne, a może dostaniemy dużo wiadomości, żebyśmy tego nie robili, bo tak robią.
Że nie fajne. <laughs>
Nie, no bo wiesz, dużo podcastów, oczywiście my jesteśmy pierwszym podcastem o popkulturze w Polsce, ale odkąd my już te 2 tygodnie prowadzimy podcast, to już mnóstwo pojawiło się projektów w Polsce, mnóstwo epigonów.
No, strasznie to...
I oni wszyscy robią to tak, że o tych newsikach to opowiadają non-stop, nie? W co grają i newsiki. Jakby my też mamy w co gramy, mamy listę zaległości. Newsików jeszcze nie było, a chcielibyśmy, że jak już jest newsik typu właśnie ten, no to damy mu cały mały odcineczek. Może coś takiego, takie mikroodcineczki newsikowe. Wtedy jak ktoś nie chce, to nie klika. Wiesz, jest przynajmniej ktoś ma wybór, nie?
No tak.
<laughs> Czy chce słuchać o Silent Hillu, czy nie chce słuchać.
Myślę, że raz na jakiś czas pewnie będziemy nagrywali, jak będzie o czymś tak pożądanym jak Silent Hill. Dobra, no
Jak o czymś, co nas poruszy.
to tyle.
No. To Silent Hill.
To bez dyskusji.